Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z trzecim filmem dotyczącym kolagenu NTC. Cały czas dostaję od Was prywatne wiadomości, zapytania, czy cały czas stosuję tą kurację, jakie są moim zdaniem efekty. I dodatkowo pomyślałam, że skoro w poprzedniej części pokazałam Wam, powiedziałam Wam o możliwości zamówienia próbek i o tym, że firma ufundowała z racji Waszych zapytań dość dużą ilość kolagenu, który został przesłany do testowania. Fajnie by było Wam teraz przedstawić wyniki ankiet po odpowiednim czasie testowania przez dziewczyny, które mają inny typ skóry niż ja. Ale na wstępie powiem Wam tak, chodzi oczywiście o ten kolagen. Na dole ja Wam też zostawię dwa linki do poprzednich filmów, jeżeli jesteście bardzo ciekawe, co to jest za produkt, nie kojarzycie, o co chodzi, to tam Was zapraszam. Natomiast na wstępie powiem Wam tak, ja Wam chyba wspominałam, że ten kolagen zaczęła też stosować moja mama i moja mama jest kobietą dojrzałą, po 50 i generalnie ma cerę ładną, tylko ma bardzo dużą siatkę zmarszczek w tym miejscu na szczytach kości policzkowej. To jest naprawdę siatka, dlatego że te zmarszczki idą w taki sposób i idą w ten sposób też do góry. I wiem, że to jest też rzecz, którą moja mama by chciała jakby najbardziej poprawić. Ja ją namówiłam do stosowania kolagenu, ona też ma możliwość stosowania go 2 razy dziennie, bo <laughs> poświęcę ten czas, żeby go rano zastosować przed makijażem i wieczorem. O tym, jak nakładać kolagen i tak dalej, też już mówiłam w filmach, więc Was zapraszam, jeżeli jesteście ciekawe. I powiem Wam, że mama widzi bardzo dużą różnicę napięcia skóry przede wszystkim. Napięcia, czyli tym samym spłycenie tych zmarszczek. No nie oszukujmy się, kolagen nie zlikwiduje całkowicie zmarszczek, nie wygładzi magicznie skóry, nie wyprasuje jej, ale faktycznie też jest widać u mamy bardzo duże napięcie tej skóry i spłycenie tych zmarszczek bardzo wyraźne. Do tego stopnia, że teraz jak mama nakłada makijaż i na przykład tutaj nałoży bazę wypełniającą silikonową, chyba ostatnio miała tą ze Smashboxa, bo miałam taką dużą miniaturkę i dałam, to ona naprawdę, ta baza tutaj bardzo wyrównuje i efekt połączenia właśnie tego spłycenia dzięki kolagenowi, który jest wynikiem, to spłycenie jest wynikiem długotrwałego stosowania już od kilku, kilku dobrych tygodni, a właściwie już miesięcy, plus ta baza silikonowa i to daje naprawdę fajny u niej efekt wygładzenia, więc mogę Wam poświadczyć, że ten produkt na pewno oprócz innych właściwości ma działanie no nie tyle przeciwstarzeniowe, co mam chyba na myśli bardziej takie odbudowujące, regenerujące skórę i przywracające skórze młodszy wygląd. Teraz druga rzecz, którą chciałam poruszyć, to jest stosowanie kuracji kwasami, bo padły pytania pod poprzednimi filmami i nie tylko dotyczącymi kolagenu, ale innymi filmami, w których ja się wypowiadałam na temat kuracji kwasami, czemu i czy Ja stosuję równocześnie teraz kurację kwasami i kolagenem NTC. I dlaczego pytacie o kwasy? Dlatego, że ja parę lat temu nagrałam film o kwasach, parę lat temu, taką dwa chyba sezony temu, czy trzy, stosowałam taką kurację. Wspominałam, że w tym sezonie ja kuracji kwasami nie przeprowadzam, dlatego że dla mnie to jest już taka zaawansowana akcja, która wymaga bardzo wysokiej ochrony filtrami, a ja też w styczniu wyjeżdżam na wakacje, na urlop i nie chcę dodatkowo narażać mojej skóry na przebarwienia, bo wyjeżdżam do miejsca, gdzie jest bardzo ciepło, gdzie będzie słońce, więc no siłą rzeczy w trakcie kuracji miałabym skórę osłabioną, pozbawioną tej naturalnej ochrony, pozbawioną, jakby ogołoconą ze starego naskórka i wystawiłabym ją na działanie słoneczne i dlatego tego nie robię w tej chwili, nie używam kwasów, skupiałam się tylko na używaniu kolagenu. Natomiast dostałam informację, bo zasięgnęłam, zapytałam w laboratorium kolagenu NTC, jak oni to widzą, jeżeli chodzi o stosowanie jednocześnie kuracji kwasami i kuracji kolagenem, bo jakby się tak nad tym zastanowić, to teoretycznie nie powinno być problemu, no ale oba te środki są bardzo mocne. I wygląda to tak, że kwasy można podzielić na te kuracje bardziej drastyczne, które są prowadzone w gabinetach kosmetycznych i trochę delikatniejsze, które są prowadzone w domu. Dlatego, że w domu generalnie przeważnie mamy trochę mniejsze stężenie tych kwasów, on jest mniej ten kwas agresywny dla skóry. Nie powinno być jakiegoś problemu w stosowaniu kolagenu podczas stosowania kuracji kwasami, dlatego że kolagen, on powoduje odbudowę, on sprzyja regeneracji naskórka, natomiast kwas powoduje złuszczanie i utratę tej starej skóry. Ale laboratorium odpowiedziało mi, że lepiej nie łączyć tych dwóch kuracji. Także mimo tego, że nie powinno być tu jakichś złych, wiecie, powiązań w tych dwóch kuracjach, to nie powinno się ich raczej łączyć. Dlaczego? Dlatego, że tak, po pierwsze każda skóra jest inna, każda skóra inaczej reaguje. Kwas w samym sobie jest dość agresywny dla skóry i kolagen może nie jest tyle agresywny, co jest bardzo aktywny, szczególnie właśnie ten tropokolagen. Wobec czego lepiej dać tej skórze odpocząć i zastosować tylko kurację kolagenem, czyli po zakończeniu już kuracji kwasami, kiedy już naskórek nam zejdzie, mamy taką odświeżoną bardzo skórę, wtedy powinnyśmy dopiero pochylić się nad kolagenem i wtedy jego działanie może być jeszcze mocniejsze, dlatego że no skóra siłą rzeczy będzie jakby ogołocona ze starego naskórka, ze starej warstwy, więc będzie lepiej chłonąć kolagen, będzie go jeszcze lepiej przyswajać. Jeszcze lepiej będzie kolagen działał na włókna naszej skóry, na warstwę naszej skóry i pozwalał jej się odbudować. To jeśli chodzi o kwas. Teraz już przejdźmy do ankiet i pozwólcie, że ja będę sobie spoglądać, żeby niczego nie pomylić, bo dostałam po prostu wyniki. Powiem Wam, że sama byłam tych wyników ciekawa, dlatego że byłam ciekawa, jak ten preparat będzie wpływał na skórę na przykład trądzikową, na skórę, która ma jakiekolwiek zmiany wynikające z chorób skórnych, z jakichś dużych problemów hormonalnych itd. Na dole też dostaniecie link do strony, gdzie możecie też przeczytać sobie o wynikach tych ankiet i o opiniach użytkowników. I teraz ja Wam przeczytam najciekawsze statystyki, oczywiście najlepsze, najciekawsze statystyki, które wynikły właśnie z tej akcji, z akcji próbnej, dlatego że w ogóle firma udostępnia możliwość zamówienia próbki kolagenu, która wystarczy Wam na wiele, wiele użyć i pozwoli Wam wypróbować, stwierdzić, czy ten produkt na Was faktycznie działa, dlatego że on do najtańszych nie należy, ale tu jeszcze szybko wtrącę, póki pamiętam. Tu jeszcze szybko wspomnę, póki pamiętam, że jeżeli macie ochotę, to polubcie stronę producenta na Facebooku, Wam na dole też zostawię link, dlatego że producent bardzo często organizuje różnego rodzaju promocje i obniża ceny produktów, na przykład teraz na Black Friday za 50 ml płaciło się 135 zł, a nie 195 zł. I jeszcze też dodatkowo czytam tutaj, żeby nic nie pomylić. Jeżeli zamówicie próbkę, o której mówiłam wcześniej, dzięki której możecie wypróbować produkt, po 3 tygodniach dostaniecie prośbę o wypełnienie ankiety, czyli czy ten produkt Wam się spodobał, czy nie. Jeżeli zamówicie duży produkt, dostaniecie taką ankietę po 6 tygodniach. I wszystkim tym, którzy ankietę wypełnią i podzielą się szczerymi opiniami na temat produktu, firma też proponuje rabat. To jest jednorazowy kod rabatowy obniżający cenę NTC 50 ml, czyli tego, który ja trzymam, do 155 zł, czyli aż 40 zł upustu dostajecie. No i też link do możliwości, do tego, jak zamówić bezpłatne próbki, bo tam płacimy tylko za wysyłkę, zostawię Wam na dole, jeszcze się upewnię. Tak, dokładnie, płacicie tylko za koszty kuriera wysyłki próbek i słuchajcie, pamiętam, jak pisałyście mi pod poprzednim filmem, że właśnie zamówiliście próbki i byłyście w szoku, bo <laughs> próbki przyszły zapakowane w karton razem z zimną wodą, która zabezpieczała je przed podgrzaniem, dzięki czemu ten kolagen był chroniony przed utratą właściwości. Przejdźmy już do tego, co jest najciekawsze, czyli do wyników ankiety. Więc tak, 93% osób odczuwa gładkość skóry i to ja potwierdzam, bo to też możecie już właściwie odczuć po pierwszej poprawnej aplikacji. Poprawnej mówię, bo to jest bardzo istotne i też w poprzednich filmach mówię, co to jest poprawna aplikacja. 80% osób zauważyło ujędrnienie skóry, 74% osób odczuwa nawilżenie skóry, czyli to jest też coś, o czym ja wspominałam, że się spłycają zmarszczki mimiczne. 58% osób zauważyło szybsze gojenie wyprysków i 55% osób zauważyło zwężenie porów skóry, aż 89% osób stwierdziło ogólną poprawę kondycji i zdrowia skóry. I tutaj o tych gojeniu wyprysków ja Wam też wspominałam. Powiem Wam nawet, że czasem stosuję miejscowo po prostu dodatkową porcję tego kolagenu, wklepuję miejscowo i to też działa w bardzo taki leczniczy, przyspieszający sposób na gojenie się niedoskonałości. Jeszcze przeczytam Wam kilka takich najciekawszych opinii, między innymi, i to wszystko możecie sobie sprawdzić, to nie jest tak, że to są, wiecie, opinie napisane na <laughs> potrzeby tego filmu. To wszystko możecie sprawdzić na dole w opisie, dostaniecie odnośnik, jeszcze raz przypominam, do tych opinii. Zresztą dziewczyny, które używały kolagenu, na pewno się wypowiedzą na dole. I teraz te najciekawsze opinie. Cera poprawiła mi się w znacznym stopniu, ogólny stan skóry jest dużo lepszy, zmniejszona widoczność naczynek, więc też działa pozytywnie na cerę naczynkową. Moje przebarwienia naprawdę pojaśniały, skóra jest bardziej napięta, mniej suchych skórek jest na mojej twarzy, jest efekt napięcia, nawilżenia i wyciszenia zmian na skórze, w tym przebarwień. Zmniejszone zmarszczki na czole, przebarwienia potrądzikowe szybciej znikają, plamy potrądzikowe, z którymi walczyłam od roku, już po kilku aplikacjach widocznie zbladły. To wszystko zawdzięczamy temu przyspieszonemu procesowi gojenia, który kolagen wspomaga w skórze, czyli on wspomaga te naturalne procesy. To nie jest tak, że to jest jakiś magiczny środek, który, nie wiem, wpływa jakoś drażniąco czy w jakiś inny sposób na naszą skórę. Nie, on po prostu przyspiesza te naturalne procesy. Duże nawilżenie przyczyniło się do mniejszego wydzielania sebum, przez co cera jest mniej tłusta i mniej podrażniona, skóra tak bardzo się nie czerwieni. Więcej opinii znajdziecie na dole, jeszcze raz przypominam, w opisie filmu może znajdziecie odpowiedzi na Wasze pytania od dziewczyn, które mają podobne problemy skórne co Wy, ale nie trzeba mieć problemu, żeby ten kolagen stosować. Ja Wam powiem tak, takie moje przemyślenia już po kilku dobrych miesiącach stosowania tego produktu, że naprawdę o wiele bardziej moim zdaniem warto zainwestować w ten kolagen, który starczy na kilka miesięcy używania, niż w bardzo drogi, wysokopółkowy krem, który niekoniecznie ma dobry skład, dlatego że tu dostajemy jakby najlepsze, co można dostać, najczystszy, najlepszy dla naszej skóry tropokolagen i mamy pewność, że ten produkt zadziała, a jednak kremy nafaszerowane są różnymi składnikami, nie zawsze dobrymi. Także tak, bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Jeśli oglądałyście moje poprzednie filmy o kolagenie, jeżeli zamówiłyście bezpłatne próbki, albo właśnie dostałyście do testów, bo bardzo dużo osób dostało do testów od firmy ten kolagen, co chyba świadczy tylko o tym, że firma nie boi się jakości swojego produktu, to napiszcie proszę na dole w opisie, co myślicie o tym produkcie, jakie są Wasze spostrzeżenia, czy uważacie, że warto, czy może niekoniecznie sprawdził się na Waszej skórze. Piszcie koniecznie, jakie też ewentualnie problemy macie albo czego oczekiwałyście od tego produktu. Myślę, że to będzie bardzo pomocne dla wszystkich osób, które są zainteresowane zakupem. Tak i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka odskocznia i filmik o pielęgnacji Wam się spodobał. Jeżeli macie więcej pytań dotyczących kolagenów, to zostawiajcie na dole, może za kilka dobrych tygodni znowu nagram jakąś aktualizację. Ja jestem zadowolona, będę używać, przyzwyczaiłam się już do metody aplikacji, nie jest ona dla mnie jakaś uciążliwa, nie jest dla mnie już w tej chwili długotrwała, bo po prostu robi się to wszystko z automatu, także polecam. I to wszystko na dzisiaj, do następnego razu, buziaki.